Witam serdecznie. W tym odcinku zaprezentuję Państwu naszą innowacyjną zabudowę, która pozwoli przewieźć jeszcze większą ilość palet niż w dotychczasowo stosowanych rozwiązaniach dostępnych na polskim rynku. Główną cechą zabudowy jest fakt, iż zachowując standardową długość samochodu ośmiopaletowego z tylną kabiną sypialną, zmieścimy w przestrzeni ładunkowej aż 10 europalet, nie tracąc przy tym zwrotności pojazdu. Uzyskaliśmy tę funkcjonalność przez poszerzenie przestrzeni ładunkowej do szerokości 245 cm, dotychczasowo niedostępnej dla Mastera na rynku. Do takiej innowacyjnej zabudowy bez problemu możemy zamontować windę załadowczą. Zabudowa Carpol Max sprzedawana jest wraz ze specjalnie zaprojektowanymi lusterkami gwarantującymi doskonałą widoczność, która ma wpływ na bezpieczeństwo kierowcy oraz innych uczestników ruchu. Potwierdzają ją przeprowadzone przez Instytut Transportu Samochodowego badania, które były podstawą wydania homologacji na nowego, szerokiego Mastera. Zabudowa posiada również dostosowane do tej szerokości poszerzane owiewki boczne, które gwarantują mniejsze opory powietrza, co znacząco przekłada się na zmniejszenie zużycia paliwa. Dodatkowo jesteśmy w stanie skonstruować zabudowę mogącą pomieścić nawet 12 europalet. Wtedy długość przestrzeni ładunkowej wzrośnie do 485 cm. Lecz w tym przypadku należy skorzystać z górnej kabiny sypialnej.